Witajcie kochani! Dzisiaj już dowiecie się, dlaczego nasze księgi magii są takie specjalne. Ponieważ każdą osobę, która zakupiła od nas księgę magii, zapraszamy na specjalny pełniowy webinar 12 marca, czyli w pełni Księżyca Zasiewu. Tego dnia dowiecie się, w jaki sposób tworzyć swoje punkty dążenia, dokładnie tak, jak opisaliśmy to w naszej księdze. Dowiecie się, w jaki sposób zrobić to najlepiej wizyjnie, a przede wszystkim przejdziecie razem ze mną ten proces. Więc jeżeli do tej pory się za to nie zabraliście lub też nie było dla Was odpowiedniej daty, ten czas jest tylko i wyłącznie po to, żebyście usiedli ze mną przed komputerem i żebyśmy przeszli przez ten przepiękny, wyjątkowy proces planowania całego roku, właściwie całego życia razem, ramię w ramię, wibracje w wibracje. Kochani, dla osób, które zakupiły naszą Księgę Magii, takie eventy, takie webinary będą organizowane coraz częściej. W wyniku tego chciałabym, żebyście wiedzieli, że część z nich nie będzie dostępna dla osób, które nie posiadają księgi, ze względu na to, że posiadam w niej odpowiedniego rodzaju treści. Księga jest zabezpieczona pieczęcią archanielską, którą widzicie tutaj. I dzięki temu każdy z nas będzie mógł wejść w ten webinar na takich zasadach, na jakich prowadzony będzie rytuał. W związku z tym mamy jeszcze kilka ksiąg, jeżeli chcecie się zaopatrzyć, jak najbardziej życzę Wam powodzenia, życzę Wam szczęścia, na pewno jeszcze zdążycie. Natomiast jeżeli nie jesteście właścicielami tego arcydzieła, które stworzyliśmy, możecie dołączyć do tego webinaru za 55 zł. Natomiast na przyszłość również radziłabym księgę posiadać, dlatego że jak wiecie, pełni w roku jest nieco więcej niż jedna i czasami będą się dla Was pojawiać niespodzianki. Kochani, widzimy się już 12 marca, prawdopodobnie o godzinie 20. Mam nadzieję, że będziecie przygotowani, a przede wszystkim pełni nadziei, pełni mocy i pełni chęci do tego, żebyśmy razem stworzyli coś świetnego. Ja jestem przygotowana, mam na to świetny plan. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Widzimy się już 12 marca. Cześć!